Jestem po wymianie oleju Volvo X C sześćdziesiąt. Chciałbym powiedzieć tutaj, że tak jak tutaj jest oryginalna norma, takie wszystko jest stosowane do Volvo. Natomiast tutaj z takich kluczy to już pokażę. osiemdziesiąt sześć na szesnaście, osiemdziesiąt sześć na szesnaście. O, teraz widać. Klucz do odkręcenia korka misy olejowej to jest siedemnastka. Torxem H W sześć. Tutaj odkręcamy ten element. Odkręcamy go, wyleci olej. Tu w zestawie naprawczym do środka też jest uszczeleczka. Wyjmujemy, wyjmujemy, wymieniamy uszczeleczkę. Odkręcamy obudowę filtra oleju i odkręcamy tutaj korek. dwa tysiące dwadzieścia dwa Volvo. Nówka funkiel nieśmigana. Ale zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Kosmos, słuchajcie. Po prostu kosmos. Już ten samochód tutaj jeszcze ok w miarę. Ale tu reszta to jest kosmiczna, powiem wam. Po prostu rdza, rdza i jeszcze, jeszcze raz rdza. E, później jak skończę, to, to pokażę, jak olej wyglądał. Natomiast samego procesu zlewania tego oleju nie nagrałem, bo szkoda mi było nerwów. Nie było co pokazywać.
I jak e, zupełnie olej, mm, no to też doleję Cerateka. E, oczywiście żałuję, bo, bo samochód ma bardzo mało przejechane, około czterech tysięcy. Zastanawiałem się, czy zastosować płukankę, ale mówię, po czterech tysiącach, no bez jaj, nie? No i żałuję. <laughs> Wiem teraz, że przy kolejnym serwisie serwis będzie w A S O robiony. To tam nie wymienią mi tak, jakbym chciał, ale po iluś tam znowu tysiącach pewnie od, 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 od przeglądu, od serwisu wymaganego przez producenta sam zmienię i, i wtedy na pewno zastosuję płukankę. Także ja zaraz się odzywam jeszcze. Zamontowałem już osłonkę. Tu sobie nagram, bo ostatnio w poprzednim samochodzie, jak mi serwis wymienił olej, to połamał mi ten no, chwyt taki i ja nie mogłem już później dochodzić swoich, swoich praw tak naprawdę. Ale co niektórzy, jak to pokazują, że nawet serwis to tak, to jako tako. No najgorsze jest tutaj, no. Samochód ma, słuchajcie, jeszcze niecały rok. A już wygląda jak, o Jezu kochany, jak Skoda. O, tylko że Skoda ma trochę więcej lat. <laughs> Szok. Szok, stres, niedowierzanie. No nic, jedziemy dalej. Teraz wam pokażę, jak wygląda olej. Olej, który jest, jest spuszczony. Ojej, nic nie będzie widać. No tak. No trudno. Zrobię to jeszcze raz, może będzie teraz widać. Patrz, jaka jest różnica. To jest wręcz niesamowite. Kto tu mówi o trzydziestu tysiącach przebiegu? Ludzie.
Dobra, ja sobie będę powoli dolewał oleju i zaraz wracam. Wracam teraz z Ceratekiem. Zbełtałem. Takie mleczko, jak to mówią. I dalej do oleju. Wracam i będę go dolewał. Dobra, olej nalany. Tak wygląda silniczek. Jeszcze później sobie po prostu będę musiał dolać tyle, ile jeszcze będzie potrzeba. Ale tak to już jest. Tak to już jest. Powinno być ok. Tutaj mamy podokręcane wszystko. Tak, tak, tak. Tylko wystarczy. Zjeżdżam i zaraz się odezwę. Samochód ma przejechane pięć tysięcy. Ten olej miał pięć tysięcy, słuchajcie. To jest niewiarygodne.